Hejka kochani, tu Paulina, witam Was znowu na moim kanale. Jeśli jesteście nowi, to zapraszam do subskrypcji i witam też stałych bywalców. I dzisiaj przychodzę standardowo z Waszymi jednymi z ulubionych filmów, z paczkami z AliExpress. Dzisiaj mam tego trochę, więc nie przedłużam, będzie bardzo modowo, mam nadzieję, i tak bardzo dobrze jakościowo, taki ma być ten filmik. Dzisiaj powiem Wam, przyszłam przygotowana i mam wypisane ceny tych rzeczy. Brawo ja, po tylu Waszych prośbach udało mi się. No i zaczniemy od sukienki takiej boho, znowu dla mamy. Ona przychodzi, zobaczcie, z takim pięknym paskiem. Super, w gumkę jest pasek. Ona kosztuje, wszystko mam zapisane, nie będę Wam pokazywać kartki, bo jest brzydka. Ale ona kosztuje, i teraz nic nie widzę, osiemdziesiąt sześć pięćdziesiąt dziewięć. To popatrzmy na jej jakość. Podoba mi się w ogóle jej wzór. Zobaczcie krój. Ma troszkę lekko pufiaste rękawy, jest boho, jest długa i ma taką falbankę, czyli standardowo. Myślę, że to jest mieszanka poliestru z bawełną może albo sam poliester. Składu niestety nie mamy, ale patrzcie, ona ma podszewkę. Która sukienka w sklepie za osiemdziesiąt sześć złotych będzie miała jeszcze podszewkę? Nawet tego typu i będzie z paskiem. No, rzadkość. Bardzo mi się podoba i myślę, że to jest bardzo w stylu mojej mamy i ona będzie z tej sukienki bardzo zadowolona, więc przymierzam. To jest totalne wow. Serio, ona jest piękna, wszystko mi się w niej podoba. Podoba mi się długość, jest dla mnie tak do połowy łydki, podoba mi się krój, fason. Nie wiem, czy ja ją oddam mamie, no chyba oddam, bo ona będzie miała z niej więcej pożytku, ale to jest sukienka, wiecie co? I na takie eleganckie wyjścia i się nada też na taki, na co dzień, na przykład do pracy, jak ktoś potrzebuje, powiem Wam, ja jestem zachwycona, tu jest wszystko perfekcyjne, pasek jest idealny, wszystko jest tak dopracowane. To, że ma tą podszewkę jeszcze, co jest w ogóle niesamowite, nie zdarza się przy sukienkach, które kosztują stówkę. Szok, dla mnie szok. Na plusik jest piękna. Tu możecie zobaczyć z bliska, zobaczcie jak ładnie wygląda i materiał, i pasek, i wszystko jest po prostu perfekcyjne, nie ma niteczki wystającej. Materiał jest też fajny w dotyku, dobrze się w nim czuję, mam nadzieję, że nie będzie potliwy. Jak najbardziej na plus. Co mamy teraz? Dobra, zacznijmy od góry. Mamy komplet. To jest taki sweterek różowy, tu z takim rozcięciem, ma serduszko tutaj, tutaj i z tyłu. Jeszcze gdzieś? Na, na rękawku ma jeszcze serduszko. Powiem Wam, mięciutki, bardzo przyjemny sweterek, bardzo ładny też kolorystycznie. Sprawdźmy dół. Może najpierw sprawdźmy cenę. Cena tego kompletu to dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt siedem. Spódniczka i sweter. Weźcie to pod uwagę. E, mamy taką oto spódniczkę. Wszystko wzięłam w rozmiarze L, ale jak już możecie widzieć po mojej minie, podejrzewam, że w to swoich czterech literek nie wcisnę. Materiał jest fajny, taki sweterkowy tej spódnicy. Oczywiście standardowo spodenki, składu nie mamy, ale patrzcie, fajnie jest to, że mają tą podszewkę. To też jakby jest duży plus. Mam wątpliwości, myślę, że będzie ciężko wcisnąć w to.
Mój tyłeczek, spróbujemy, ale powiem Wam, jestem w szoku, bo to jest komplet. Jakby ja ciągle tak nie patrzę na te ceny, ja po prostu zamawiam, wiecie, pokazuję, już później mnie nie za bardzo obchodzi, ile wydałam, ile to kosztowało, ale to jest komplet, czyli sweter i spódniczka i kosztuje niecałą stówkę. Powiem Wam, przyjazna cena, tak? Teraz po zakupach w sieciówkach i po tym, jakie są ceny, to uważam, że to jest naprawdę okej cena. Pokażę Wam tylko, jak wygląda przód, bo z tyłu nie wyszło po prostu. No nie mogę się dopiąć tej spódniczce, smutno, smutek, ale może niedługo, bo zaczynam się brać za siebie. Może się uda w nią dopiąć, bo jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba, podoba mi się z tym swetrem. Myślę, że nie tylko z tym swetrem będzie wyglądać fajnie. A teraz szwy wyglądają, jakby miały się zaraz rozwalić, bo, bo jest trochę za ciasno, może nie jestem zapięta, jakby zastanawiam się, rozważam nawet wycięcie tych spodenek, bo myślę, że wtedy bym się <laughs> zapięła w nią. Jest to gdzieś w mojej głowie, ale powiem Wam, komplet jest naprawdę wart uwagi, bo jest fajnie wykonany. Trochę szkoda, że na przykład tutaj jest tak rękawek, a tu tak nie jest. Ja wiem, że to taki fason jest, że tu też jest jakieś serduszko rozcięcie, to samo jest z tyłu, tu jak jest serduszko, jest rozcięcie, ale jakby wolałabym, wolę symetryczne rzeczy, jeśli chodzi o takie elementy. Nie mówię, że wzorki miały być symetryczne, ale to tak. Powiem Wam, to jest naprawdę fajne, warte uwagi. Jakby się trafiło z rozmiarem, to zdecydowanie e, rzecz na plus. Jeszcze za stówkę spódniczka i taki porządny sweter, no to niespotykane tak naprawdę. To czas na kolejny komplet. Tym razem mamy tak, mamy golfik, który jest po prostu zwykłym, prostym golfem, z którego i tak będziemy mieli jakiś pożytek, nawet jeśli nie będziemy nosić tego z tym, co za chwilę. A co to jest? Jest sukienka. Patrzcie, jaka ładna. Tak mi się kojarzy ze świętami. Ja jestem, wiecie, jeśli chodzi o guziki, to mam obsesję i po prostu te guziki to jest moja miłość, są piękne. Patrzcie na ten fajny materiał, który się ładnie mieni. Jedyne, co mi się tak trochę mniej podoba, to te ramionczka, ja bym je wymieniła, ja takich rzeczy nie lubię. Ale ten komplet kosztuje dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści siedem. Patrzcie na jakość tego materiału, grubość. Mamy jeszcze podszewkę oczywiście, wszystko jest obszyte cudownie. E, składu znowu nie mamy, ale jakby jakość, cena i to, jak to wygląda na razie, bardzo mnie do siebie przekonuje. Mam nadzieję, że też będzie mnie przekonywać dalej, jak to założę. Bardzo, bardzo ładna rzecz. Bardzo mi się to podoba, powiem Wam, cieszę się, że wzięłam Elkę, bo tutaj widzicie, w biodrach mam trochę luzu, ale tak idealnie, na przykład w biuście jest dobrze dopasowana już. E, bardzo mi się podobały mi się guziczki, podoba mi się to, nie wiem, czy nie ubrałam tego z białym golfem, też tak rozważam, spróbuję może to zdjęcie tak też z białym, bo powiem Wam, bardzo mi się to podoba. Jest zabójcza. I ona kosztuje tam około stówki. Powiem Wam, za taką jakość, taki materiał, za takie wykonanie i za dwie rzeczy, znowu zapłacić stówkę, No dla mnie mega. Bardzo podobają mi się guziki, są piękne, wykonanie jest świetne, znowu żadnej niteczki, nic nigdzie nie wystaje. Materiał jest tak naprawdę z tych porządnych, grubych materiałów, więc też jak najbardziej na plus. Tu możecie zobaczyć, jak te guziki ładnie wyglądają. Nawet do tego się nie przyczepię, powiem Wam, bo to wygląda też dobrze, jak się tak popatrzy na całość sukienki, to też dodaje uroku. No i tak jak mówiłam, do zakupu tej sukienki skłonił mnie znowu serial Sabina, Nastoletnia Czarownica. Ona ma ten kołnierzyk przy tej sukience, to nie jest tak naprawdę ten krój, bo ona ma dość luźną tą sukienkę, ta jest bardziej dopasowana, ale mamy kołnierzyk, patrzcie na te guziki, to mnie w ogóle skłoniło do zakupu. To wiem, że to jest taki tak naprawdę mały element, ale on dodaje jej tyle uroku. Patrzcie, tu jeszcze jest na rękawku, więc jakby bardzo przemyślane. Bardzo gruby, porządny materiał. Patrzcie, trochę elastyczny, ale zobaczcie, znowu pod spodem mamy podszewkę. Mamy zameczek, wszystko wykonanie jak najwyższej jakości, w ogóle piękne, cudne i ja jestem zachwycona. Ta koronka jest śnieżno-biała, więc jakby nie ma problemu, że tutaj już mamy jakiś inny kolor. I ta kosztuje sto cztery siedemdziesiąt jeden. Po filmie, gdzie pokazywałam Wam z Mohito sukienki, takie sylwestrowe, tam była taka czarna, jedyna taka klasyczna, ona kosztowała sto czterdzieści złotych. To jakość tej jest o wiele lepsza, jeśli mam być szczera. I jest o wiele grubsza, lepiej wykonana. Wiem, że to w ogóle porównuje trochę niebo a ziemię, bo jakby tamta była z cekinami, znaczy tamta miała takie cekinowe obszycie, ale chodzi mi o jakość materiału, tam mieliśmy nawet mniej materiału, bo przecież to była taka bardziej odkryta, krótsza. Tu mamy więcej. I według mnie pięknej sukienki, wykorzystanego na piękną sukienkę. Mam nadzieję, że będzie mi się podobać też jak przymierzę. Przymierzam. Powiem Wam, bardzo mi się podoba. Ładnie podkreśla talię, w ogóle ładnie leży, ładnie się dopasowuje, przesunę się, może byście widzieli lepiej długość. E, podobają mi się te detale, mimo że ona jest taka bardzo zachowawcza, nie czuję się, wiecie, tak w niej staro jakoś, e, czy coś takiego. Czuję się w niej bardzo dobrze, nawet w miarę seksownie, bo ładnie podkreśla figurę. Według mnie to jest taka sukienka, jak ktoś potrzebuje czegoś eleganckiego, na przykład do pracy, to też dobrze się prezentuje. Nie wiem, czy też tak uważacie, czy może za dużo się tutaj dzieje, mimo że ona jest prosta i tylko ma kołnierzyk i te guziki, bo trochę to jakby jest. Z tyłu wygląda tak. Powiem Wam, jakość tej sukienki jest naprawdę na wysokim poziomie, bardzo fajny materiał. Tutaj jak widzicie jest taka mała niteczka wychodząca, ale to jest jedyne, do czego można by się przyczepić. Tutaj piękny jest ten kołnierzyk, wszystko jest piękne. Mi się bardzo, bardzo podoba ta sukieneczka. I kolejna sukienka, patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to. Mamy guziki z przodu.
Pufiaste rękawy, materiał z podszewką znowu, więc jakby nie mamy tylko tej cienkiej warstwy, która była ciut prześwitująca. Teraz jesteśmy zabezpieczeni, nie prześwitujemy. Yy, guziczki do zapięcia. O, jest z tyłu zamek. Ja myślałam, że za każdym razem będziemy musieli ją odpinać, zapinać te guziki, ale mamy z tyłu zamek, więc to jak najbardziej na plus. Nie będzie trzeba, raz się zapnie i już nie odpinamy. Yy, rozmiar M i trochę się martwię, że ta M-ka będzie mała. Trochę. O, i patrzcie, jeszcze zamek jest w rękawku, żeby się nie martwić, żeby tutaj przejść przez dłoń, jeśli ktoś ma większą. I ta sukienka kosztuje sto dwa złote i trzydzieści dziewięć groszy, więc bardzo przyjazna cena, jeśli mam być szczera. Za taką fajną sukienkę i dość taką, wiecie, stylową. Przychodzi też z paskiem, więc można ją sobie związać. Bardzo, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że będzie na mnie dobra. Jak nie, to pójdę zamknąć się w pokoju i płakać. Przymierzam. Miałam duże obawy, jeśli chodzi o rozmiar, że będzie dla mnie za mała. Tu jest na styk w biuście. Więc jeśli jesteście ciut większe, to zdecydowanie, ale tu nawet się jakoś tak na biodrach bardzo nie rozchodzi. Powiem Wam, bardzo mi się podoba. Uważam, że jest genialna, pięknie się prezentuje. Podobają mi się bardzo te rękawki, że są takie duże tutaj. Podoba mi się to, jak ładnie wygląda talia. Trochę nie wiem, czy nie odpiłabym jednak więcej guzików, nie zrobiłam sobie dekoltu. Ciągle to rozważam, może spróbujmy. Nie, chyba to jest jej urok tak naprawdę to, że ona jest tak pod szyję i tak powinno być. Oczywiście polecam e, zapiąć i zakładać zapiętą po prostu z wykorzystaniem zamka, bo to ułatwia życie. Próby założenia tego i zapinania na sobie nie poszły zbyt pomyślnie. Ale powiem Wam, żadna nitka nie wychodzi, wszystko jest pięknie uszyte, ładnie się dopasowuje. Tutaj bardzo dobrze ma tą podszewkę, bo dzięki temu to właśnie ona tak leży i tutaj trochę sterczy. To jest w ogóle fajna sukienka dla kogoś, kto nie ma bioder, dlatego że tutaj przez ten materiał biodra się fajnie tworzą. Dla mnie genialna, trochę krótka, ale nie jest aż tak krótka. Tu możecie zobaczyć też, jak wygląda z bliska materiał, bardzo ładnie się prezentuje, nie jest taki typowo sztuczny, też śliski. Tutaj też widzicie, troszkę się rozchodzi na biuście. Jeśli jesteście tutaj troszkę szersze, to rozmiar w górę, bo tutaj to ma największe znaczenie i to będzie decydowało, czy wejdziemy. Ja nie wejdę w staniku, będzie mi się rozchodzić, ale bez jest ok i nawet nie prześwituje, bo jest gruba warstwa materiału. Kolejna, tym razem zacznę od ceny sto dziesięć dwadzieścia siedem. Mamy koronkowy przód i dół i mamy podszewkę, uwaga, mamy dwie warstwy podszewki. No dobra, to mądre, bo ta podszewka nie jest aż tak zabezpieczająca, ale już z tą koronką i z tą podszewką jest ciut lepiej. Jedyne, co mi się trochę nie podoba, to tutaj ten materiał z tyłu. Wolałabym, jakby ona była cała koronkowa, wiecie, tak by lepiej to się prezentowało, lepiej trochę wyglądało, a teraz mamy takie, czemu nie jest cała taka? Ona wyglądała na zdjęciach na bardzo krótką, dlatego wzięłam L, żeby jakby mieć pewność, że wiecie, wszędzie będzie ok i wszystko będzie działać. Ale teraz mam wrażenie, że jest dość duża, więc jakby może... Może to M byłoby też ok. Zaraz przymierzymy i zobaczymy, jak to działa.
Powiem Wam, dość przyjazna sukienka, no na pewno to też jest jakaś sukienka na jakieś wyjście, nie na co dzień za bardzo, ale ja bardzo lubię tego typu sukienki, więc przymierzam. Szczerze mówiąc, podoba mi się, ale mogłam jednak wziąć tą M-kę, nie wiem czemu mnie, co mnie podkusiło do zakupu tej L-ki, bo tutaj mam jednak trochę za dużo luzu, mimo że tu mam stanik i w ogóle lepiej brać swój rozmiar w tej sukience, to od razu mówię. Jest naprawdę fajnie wykonana, znowu tu nie widzę jakichś niteczek wychodzących ani nic takiego. Z tyłu prezentuje się tak. Powiem Wam, to jest taka fajna sukienka na jakąś taką już letnią nawet imprezę. Chociaż może jeszcze taką wiosenną, o, idealną wiosenną, kiedy jeszcze nie jest aż tak ciepło, więc musimy się trochę zakryć, a jest elegancka, dobrze się prezentuje, ładnie leży. Podoba mi się bardzo e, właśnie ta cielista podszewka, dzięki której to wygląda, jakby po prostu było ciało, a tak naprawdę na to tylko taka koroneczka. Patrzcie, jak ładnie w ogóle się prezentują te kolory ze sobą połączone, jak to fajnie wygląda u góry, tutaj to połączenie. Ładne jest to przejście, może ten pasek bym jedynie wymieniła na troszkę inny, ale to też może dlatego, że jest dla mnie tutaj za luźna. Znowu zaczniemy od paska. Sukienka przychodzi z takim pięknym białym paskiem. Jestem zachwycona tymi paskami, <laughs> będę kolekcjonować paski, zamawiam sukienki, żeby mieć paski. Logiczne. I ta kosztuje osiemdziesiąt pięć sześćdziesiąt jeden. Mamy białą sukienkę z grubego materiału. Ogólnie ja myślałam, że to będzie taki, taka płaszczo sukienka, czyli będzie można jej rozpiąć i nosić jako płaszcz. Ale niestety nie da się. To są atrapy, a z tyłu jest pasek, którym, który nam zapewnia to, że możemy ją założyć. Niestety nie da się nosić jako płaszcz, tylko jako sukienka. Tu się trochę dzieje przy szyi, bo jeszcze mamy tą kokardkę, ale piękne guziki, znowu moja miłość. E, tutaj możecie zobaczyć z bliska, bardzo fajnie jest zrobiona ta nitka, że ma te takie przejścia, widzicie, tej kolorowej nitki. To dzięki temu tak naprawdę ona jest taka urocza. Wzięłam rozmiar L, bo jakby temu materiałowi, który jest w ogóle nieelastyczny, nie ufam i nie ufam swojej figurze. To sukienka dla mamy, więc tym bardziej chciałam wziąć L, żeby jakby mogła w nią wejść. Nie wiem, czy ona będzie to nosić, jakby to nie jest boho i to nie mam pewności, że będzie. Jak boho jej zamawiam, to wiem, że będzie, a tutaj może nie założyć. Ale zaraz zobaczymy, przymierzymy i poznamy też niedługo jej opinię. No i to jest jedyna rzecz w filmiku dzisiaj, którą mogę powiedzieć, że szczerze mi się nie podoba i szczerze nie polecam, bo ona jest niewymiarowa, po pierwsze. Zobaczcie, jak mi się tu rozchodzi, a tutaj jest idealna tak naprawdę. To jest takie rozcięcie po prostu trochę kontrowersyjne do tak zabudowanej góry. Jest w niej strasznie ciepło, więc tak naprawdę niepraktyczna. Wykonanie super i wszystko inne super, ale gdzie w tym? Ktoś mi powie? Bo ja nie wiem. W ogóle się nie dopięłam z tyłu, bo nie mogę tak podnieść ręki sama. Niestety. Eee, Nie. Znaczy, dla mnie nie. Wszystko jest tak naprawdę okej, ale ja wyglądam w tym zdecydowanie dziwnie. No to czas na szybkie podsumowanie. Ogólnie jestem bardzo zadowolona, jakość do ceny tak naprawdę dzisiejszy filmik pokazał, że AliExpress potrafi i że możemy kupić tam rzeczy o wiele tańsze niż w naszych sieciówkach i o wiele lepsze i ciekawsze, więc jakby to była obrona AliExpress po tych filmikach, gdzie mówicie, że chwalę AliExpress, ale chwalę sieciówek, bo już mi odbiło. Nieprawda, pokazałam, mam nadzieję dzisiaj, że tak nie jest. Tak jak zawsze zapraszam na moje strony, na Facebooka, na Instagrama, tam też jestem bardzo aktywna. Dziękuję Wam bardzo za to, że dzisiaj oglądaliście, zostawcie kciuka w górę i do zobaczenia niedługo.